Krzysiek, ty akurat się nie musisz tłumaczyć, bo widać po tobie, że lubisz miód. Słuchajcie, drugie pytanie. Kto z was lubi maliny? Marek, słuchaj, jest lepiej.
O, wiesz, ja mam, to może wiesz co, to dajmy jeszcze następny utwór, dopiero, bo wiesz, ja się przygotuję.
No i co? Nie, Krzysiek, teraz właśnie będzie ten utwór, a potem zagramy coś ciekawego na koniec, ale zanim go zagramy, to mam prośbę.
No dobra, niech tak będzie.
Zanim go zagramy, mamy prośbę, że wszyscy, i lewa, i prawa, i środek, i wszyscy z tyłu, i my na scenie.
I środek.
Kochani, zintegrujmy swoją siłę, zintegrujmy swoją moc. Mam nadzieję, że pokażemy całemu światu, bo to nie tylko Polsce, jak się tutaj wszyscy bawią.
No bo Polska to wie, nie?
I kochani, wszyscy, bez wyjątków, naprawdę wszyscy, na słowa miód malina. Wszyscy wyskakujemy w powietrze, w górę.
Marek, słuchaj, a ja mam, e, a może jakiś rekord?
Co? Co masz? Ma, myślałem, że masz lęk wysokości.
Rekord?
Nie, tak nie będziemy wysoko skakać.
Dobra.
Słuchajcie, wszyscy bez wyjątków, na słowa miód malina skaczemy do góry. Ale słuchajcie, bijemy rekord, naprawdę. Pokażcie, że naprawdę potraficie się bawić. My bawimy się razem z wami, a więc na słowa miód malina wszyscy skaczemy do góry! Zaczynamy. Jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. Kochani, już za chwilę, bez wyjątków, pokażcie, że jesteście najlepsi. Uwaga, uwaga! Wszyscy razem!
Miód malina, w górę, górę, górę! Wszyscy skaczą! Do nieba, do nieba, wyżej, wyżej!
Wyżej, wyżej! Pięknie! W końcu nam nie zaszkodzi. Razem!
Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Gdzie są wasze dłonie? Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało twe wygina? I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać. Miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało twe wygina? Miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać. Miód malina.
W górę, w górę, w górę! Kochani, ale naprawdę, niech zrobi się miotowo malinowo! Ale mamy oczywiście jeszcze nagrody. Mamy, mamy. My cały czas obserwujemy, widzimy, kto śpiewa i kto tańczy.
No, raczej.
Krzysiek, masz te dwie ostatnie z nuty, masz.
No jeszcze dwie.
Dobra, to jeżeli jest nasze, śpiewamy grupą. Pomóżcie nam. Uwaga.
Miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna?
Słuchajcie, ten refren, który za chwilę usłyszycie, należy do was. Pomóżcie nam.
Co to jest za dziewczyna?
Jeszcze raz wszyscy wyskakujemy w górę! Razem!
Miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało swe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina.
W górę, górę, górę!
Okej, Marek, słuchaj, a może byśmy pośpiewali?
Co to jest za dziewczyna?
Gdy ciało.
Nie,
I nie ma drugiej takiej,
nie mogę się powstrzymać. Krzysiek, mamy prośbę, mamy prośbę.
Jedną wielką prośbę.
Miód! Brawa dla was! Brawa dla was! Krzysiek, a może byśmy sobie zrobili takie rodzinne, pamiątkowe zdjęcie?
No myślisz, że...
Zanim zagramy jeszcze... Krzysiek, czy, czy ty zauważyłeś, że zrobiło się naprawdę smutno?
A właśnie.
Kochani, ale żeby nie było smutno, to lewa, prawa, wszyscy z tyłu, unosimy dłonie jak najwyżej!
Ale wszyscy, wszyscy!
Wszyscy klaszczą!
Marek, słuchaj, ty śpiewasz, ja rozdaję nagrody, okej?
Pięknie! Halo, halo, kto chce nagrody? Kto chce nagrody? Kochani, Krzysiek idzie do was, idzie do was.
Idę do was. Marek, śpiewaj.
Krzysiek, Krzysiek, tylko wróć, tylko wróć.
No, raczej wrócę.
Dobra, żeby wrócił, żeby wrócił. Kochani, a my oczywiście śpiewamy pierwszą. Uwaga.
Napisałem kilka słów o sobie
I wysłałem es em esem tobie.
i wysłałem es em esem tobie.
Napisałem kilka słów, tak chciałem.
Napisałem kilka słów, tak chciałem.
I teraz pokazujemy serduszka, serduszka.
Wyznać, że się tobie zakochałem.
Dłoń wysoko.
Jeden krótki es em es znaczy wiele, jeśli chcesz. Napisz taką krótką treść, może zmienić wszystko, przecież wiesz. Jeden krótki es em es znaczy wiele, Chcesz, napisz taką krótką treść, może zmienić wszystko, przecież wiesz.
Super! I oczywiście, jak powiedzieliśmy wcześniej, najbardziej aktywni będą nagrodzeni. Mamy coś dla was. Zaśpiewamy drugą. Pomóżcie.
Opisz proszę kilka słów o sobie.
Ja wciąż czekam na twoją odpowiedź. Wszyscy.
Ja wciąż czekam na twoją odpowiedź.
es em esem wyraź to, co czujesz.
es em esem wyraź to, co czujesz.
I jeszcze raz pokazujemy serduszka.
To w twym sercu teraz się znajduje.
Dłonie wysoko.
Jeden krótki es em es znaczy wiele, jeśli chcesz. Napisz taką krótką treść, może zmienić wszystko, przecież wiesz. Jeden krótki es em es znaczy wiele, jeśli chcesz. Napisz taką krótką treść, może zmienić wszystko, przecież wiesz.
Marek,
Jeszcze jeden jeden refren.
Słuchajcie, słowa są, jak powiedziałem, bardzo proste. A więc mam nadzieję, że ten refren zaśpiewamy wszyscy razem, ale żeby było fajnie, to jeszcze raz dłonie wysoko!
Jeden krótki es em es znaczy wiele, jeśli chcesz. Napisz taką krótką treść, może zmienić wszystko, przecież wiesz. Jeden krótki es em es znaczy wiele, jeśli chcesz. Napisz taką krótką treść, może zmienić wszystko, przecież wiesz.
Super! Już za chwilę mamy coś dla was bardzo ciekawego. Zobaczymy, czy nam odpowiecie szczerze. Krzysiek, czy wy macie jeszcze nagrody?
Marek jeszcze mam dwie płyty.
Ale wiecie co? Ja nie wiem, czy ktoś chce. Kto chce płytę? Brawa dla was, brawa dla was.
Marek,
Dobra, słuchajcie, wiecie co? Teraz wam powiemy coś bardzo ciekawego. Mianowicie obserwujemy i widzimy, jak się bawi lewa, widzimy, jak się bawi prawa.
Prawa. No, Marek, środek.
I środek. I wszyscy z tyłu. Tak. Kochani, z całą przyjemnością chcielibyśmy stwierdzić fakt, że to wy jesteście wymarzoną publicznością!
Dobra, dobra, dobra. To co byście chcieli, żebyśmy zaśpiewali teraz? Inaczej, na trzy, cztery, trzy, cztery. Kurczę, coś tam chyba.
Marek, nie wiem jak ty, ale ja słyszałem, jesteś szalona, coś.
Ja, nie, ja to słyszałem. Miała matka syna. Nie, to nie to. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic. Ona
To tak.
No dobrze, wymarzona specjalnie dla was. Dłonie wysoko.
Wymarzona, taka śliczna, ta jedyna.
Kochani, ale razem wychodzi najłatwiej. Wszyscy unosimy dłonie wysoko.
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona to ta,
która szczęście mi da.
W górę, w górę!
Razem!
Dlatego ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona to ta, która szczęście mi da.
Pięknie!
Wszystkie dłonie w górę,
W górę, w górę, w górę, w górę! Krzysiek, gdzie ty masz nagrody?
A właśnie, Marek.
Halo, halo, kto chce płytę, kto chce płytę?
Dłonie, dłonie.
Piękne oczy
I za ten uśmiech mógłbym patrzeć
na nią. Dobra, refren wychodzi najłatwiej. Razem!
Dlatego ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona to ta, która szczęście mi da.
Ale głośniej, głośniej!
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Super!
Wszystkie dłonie w górę,
W górę, w górę, w górę, w górę.
Krzysiek, bo został jeszcze jeden refren. Chodź, chodź!
Jeszcze wyżej, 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 wyżej.
Okej. Kochani, ten refren należy do was. A więc wszyscy bez wyjątków. Uwaga, uwaga, unosimy dłonie jak najwyżej.
Dlatego Oprócz niej ona
To ta. I teraz pokazujemy serduszka wszyscy!
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic. Oprócz niej ona buzię ma słodką. To ta, która szczęście mi da.
Super!
Wszystkie dłonie w górę.
Hop, w górę, w górę, w górę, w górę!
Jeszcze wyżej!
Wyżej, wyżej! Wielkie brawa dla was, wielkie brawa. No pięknie. Słuchajcie, teraz mam nadzieję, że na tyle to każdy ma siłę, żeby podnieść dłonie jak najwyżej.
Ale wszyscy!
Ale wszyscy. Jak rodzina to rodzina.
Tył!
Wszyscy klaszczą!
Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina? I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać.
Co to jest za dziewczyna? Dobra, słuchajcie, dobra. Mamy kolejne pytanie. Ostatnie, ale e, bardzo konkretne. Ale zanim go zadam, to wiecie co? Ja się napiję. Gdzie to jest? Pójdź, picie, picie, co to jest? Krzysiek, co to jest?
Marek, słuchaj, e, nikt nas nie widzi. Marek, słuchaj.
Bez reklam.
Dobra, <laughs> okej.
Dobra. Słuchajcie, może nie, może nie jest tak bardzo późna godzina.
Nie, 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 to później.
Zadam konkretne pytanie. Kto u was stawia dzisiaj?
No to Marek się już napiłeś.
Tak sobie pomyślałem, bo dzisiaj nie kieruję akurat, ale dobra. Słuchajcie, yy, bo wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że może jeżeli nikt nie stawia, to Krzysiek, ty postawisz?
Marek, ale nie ogarnę tylu ludzi.
<laughs> Słuchajcie, on nie ma tyle pieniędzy. Nie, nie, to był głupi, głupi pomysł.
No skąd?
Słuchajcie, na koniec zagramy utwór specjalny właśnie na tą okazję. A co ja mogę powiedzieć? Wasze zdrowie. Podobno to jest y, nie woda. Wasze zdrowie, o.
Pokaż. I co jest?
Dobre.
Dobre.
Dobre, dobre.
Zdrowie!
Ale gdzie są wasze dłonie wszyscy? Bez wyjątku! Krzysiek, faktycznie to nie była woda.
No, Marek.
Dobra, jeżeli znacie, śpiewamy razem. Uwaga.
Głośna muza wokół, struga szampana,
Znów się ostro zaczyna,
imprezka do rana, fajnych lasek ekipa,
fajnych lasek bardzo skąpo odziany, szaleją nasze zmysły na maksa podgrzane.
Radośnie gdy piśnimy je miłymi tekstami, bawią duszą nad twoimi sexy dźwiękami.
Teraz Krzysiek.
Ręki opróżniamy do białego rana, tulą się konturki, przychodzę na kolana.
Halo, halo, rodzina, podnosimy dłonie jak najwyżej!
Szalonej nocy moc jest w nas, niech się zatrzyma dzisiaj czas. Smutny w tę noc nie będzie nikt. Pijmy do dna, nim stanie świt. Szalonej nocy moc jest w nas, niech się zatrzyma dzisiaj czas. Smutny w tę noc nie będzie nikt. Pijmy do dna, nim stanie świt.
No dobrze, to jak to jest? Kto w końcu stawia dzisiaj? Kto stawia?
Marek, jest szansa.
Jest szansa. Słuchajcie, oczywiście to jest zabawa, to jest impreza, więc macie prawo. W końcu chyba nie, jutro do pracy, jutro do pracy pewnie. Ale tak w sumie bezalkoholowego można też się napić. Dobra, słuchajcie, drugą zwrotkę zaczyna Krzysiek. Zróbcie hałas dla niego, zróbcie hałas. Nie śpiewa.
Będę się starał, okej?
Nie potrafi, ale nie śpiewa, nie śpiewa.
Wśród takiej zabawy powraca nam chęć życia, dbamy o to szczególnie, by było coś do picia. Upływają godziny, lżejsza atmosfera, panie zaczynają śmiele się rozbierać.
W czasie kiedy faceci zajęci toastami dają pokaz, Bawią się parami
Go, go! Te ogniste widoki drażnią ciała, oczy Kochani, wszyscy!
dołączymy do dłonie w górę Głośno!
Szalonej nocy moc jest w nas, niech się zatrzyma dzisiaj czas. Smutny w tę noc nie będzie nikt. Pijmy do dna, nim stanie świt. Szalonej nocy moc jest w nas, niech się zatrzyma dzisiaj czas. Smutny w tę noc nie będzie nikt. Pijmy do dna, nim stanie świt.
Kochani, naprawdę bardzo dziękujemy, że nas zaprosiliście, że, że, że mogliśmy dla was wystąpić.
Marek, ale ja jeszcze mam jedno marzenie.
Jakie marzenie, Krzysiek?
Ale mocne marzenie.
A, ja też mam marzenie. Kochani, to zacznijmy tak. Halo, prawa strona!
Halo, lewa, lewa, lewa.
Halo, środek i tył, wszyscy! Kochani, ale bez wyjątków. Ostatni raz, ostatni. Unosimy dłonie jak najwyżej. Wszyscy, klaszczą. Dziękujemy! Dziękujemy! Kochani, naprawdę dziękujemy z całego serca. Ha! Że byliście z nami, że nas zaprosiliście. To co, refren?
Szalonej nocy moc jest w nas, niech się zatrzyma dzisiaj czas. Smutny w tę noc nie będzie nikt. Pijmy do dna, nim stanie świt.
W górę! W górę! W górę!
Szalonej nocy moc jest w nas, niech się zatrzyma dzisiaj czas. Smutny w tę noc nie będzie nikt. Pijmy do dna, nim stanie świt.
Pięknie!
Kochani, oczywiście żegna was Krzysiek, Sławek.
Marek! I oczywiście Dorota.
Naprawdę dziękujemy wam jeszcze raz, że, że byliście, że bawiliście się razem z nami. Bo w końcu to wy jesteście najlepszą publicznością! Super. Krzysiek, co możemy zrobić na koniec?
Marek, e, ja wiem.
Co, co wiesz, co wiesz? A, ja, dobrze, dobra, ja, ja też wiem, ja, te, ja też wiem.
No właśnie, co ja wiem?
Słuchajcie, na koniec, to wiecie co? My możemy tylko ładnie się ukłonić.
Dzięki!
Dziękujemy bardzo. Naprawdę, bawcie się dobrze, nawet do białego rana. Praca pocze po, poczeka, poczeka praca.
Za cicho! W sumie dogadaliśmy się, że damy radę ich wyciągnąć. Jeszcze głośniej! No może jednak, co?
Dobrze, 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 okej, okej, okej.
Znaczy, ciężko się ich namawia!
Słuchajcie, ale dobra, dobra. Nas nie trzeba długo prosić. Ale wiecie co? Tak mi się przypomniało, że ustaliliśmy bardzo ważne zasady dzisiejszej imprezy. Żeby wszyscy, lewa, prawa, środek, wszyscy z tyłu i my na scenie, ustaliliśmy, że jesteśmy jedną wielką, wspaniałą...
No właśnie. Marek, Marek,
O!
Marek, słuchaj, obawiam się przyszłych tych świąt.
Co, Krzysiek?
Bo nie dam rady z nimi tego stołu.
No tak, ja też się obawiam, ale słuchajcie, ale wiecie co, jeżeli jesteśmy rodziną, to teraz, żeby było sprawiedliwie, no bo sprawiedliwość musi być.
No, raczej.
E, to może teraz wy zaśpiewacie, a my zatańczymy, co?
Marek!
<laughs> Nie, nie, słuchajcie, spójrzcie na Krzyśka.
Słuchaj, noc kabaretowa nie dziś, nie.
Tak, Krzysiek nie potrafi tańczyć, zróbmy po staremu, zaśpiewajmy jeszcze raz głośno. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem,
Ja wiem!
oprócz niej ona
Oprócz niej ona
to ta. Dobrze, kochani, ale czy wy macie siłę? No dobra, Krzysiek, z tym, z tym tańczeniem to żartowałem, żartowałem, chodź, chodź.
Dobra. Ale Marek, słuchaj, ale spróbuję, okej?
Zaczynamy, wymarzona na koniec dla was. Nie, nawet nie próbuj, nie próbuj.
Dobra, dobra.
Dłonie wysoko! Wymarzona, taka śliczna. Kochani, ale bez wyjątków, dłonie wysoko unosimy i śpiewamy refren. Dlatego ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej, ona to ta, która szczęście mi da. Dwa razy głośniej! Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej, ona to ta, która szczęście mi da. Super!
Wszystkie dłonie w górę.
W górę, w górę, w górę, w górę!